Siemanko, ja jestem Pavulon, a to jest kolejny materiał wideo na moim kanale. I dziś kontynuujemy sobie przygodę oczywiście naszego wypasionego kierowcy Biedronki, ale z małym ale właśnie. Dzisiaj pojedziemy na Google V R. E, tak jak widzicie, właśnie już mam wszystko podłączone i założone. I muszę wam powiedzieć, że pierwszy efekt jest naprawdę świetny. Naprawdę fajnie to wygląda. E, no dobra, zrobimy sobie tam krótką trasę. Tam niecałe trzysta kilometrów. Pojedziemy z arbuzami do... E, gdzie my pojedziemy? Do Lublina. A jesteśmy w Opolu. Ale trzeba jechać się załadować najpierw, więc, więc jedziemy. Zobaczymy, jak to wygląda. Ja chwilę już sobie pojeździłem. Mniej więcej wiem, o co chodzi.
Skręć w lewo.
Siemano.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Wygląda to naprawdę fajnie, więc na pewno jeszcze zagram.
Skręć w lewo.
Skręcam w lewo. O, czerwone. Panie władzo. Pan nie widział nic. Jeden minus, znaczy nie wiem, czy to w ogóle można nazwać minusem, jest takie coś, że jak widzicie, nie mam tego, jak on się nazywa, doradcy drogowego, mam nawigację tu włączoną, ale to i tak nie zmienia faktu takiego, że i tak to zawsze wyłączałem, przeważnie. Gdyż jak włączymy to, to będzie to na środku. Można to niby przestawić tam trochę, żeby będzie na przykład tam pod sufitem nie będzie nam zasłaniało, no ale
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
i tak uważam, że jest spoko. Oczywiście jedziemy z Scanią V osiem T, jak słychać.
Skręć w prawo.
No i pojeżdżone.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Dobrze. O, ty po tego.
Zjedź z ronda.
Jakie dziki tu jeżdżą. A to tu miałem zjechać? Okej. No lusterka teraz widać, elegancko. Jedzie za nami koteł oczywiście. Ale on jak zwykle śpi.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
O Jezu. Aha. Jak przycisnę nagle gwałtownie hamowanie, to mi się ekran przesuwa i można się trochę zdziwić.
Zjedź z ronda.
<laughs> Ale spoko. Tak uważam, że jest fajnie. Znaczy, nie uważam, że to coś złego, no ale...
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
No, widzieliście.
No dobra, jedziemy po dwadzieścia ton arbuzów.
Zjedź z ronda.
Ciekawe, po jakiemu masz te napisy, kolego. Ja spróbuję. Nie no, masz polskie blachy.
Skręć w prawo.
To w prawo czy w lewo? W prawo. O właśnie, i będzie okazja
Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem.
sobie poparkować. Aha, dobra. Okej, bo teraz muszę poza kadrem włączyć. Mm, rynek ładunków. Ty, zaraz, zaraz, coś mi tu nie gra. Aha, dobra. Sorry, zakręciłem się. I arbuzy, dwadzieścia ton. I od razu przy okazji zapuszczę coś. Niech leci. Dobra. Mamy cofnąć tam. O, widzicie? W ogóle fajna jest też rozkmina. Patrzcie, spróbuję wam wyjrzeć przez okno. Pokazać. Tak to wygląda. Robiłem mikrofon. No dobra, spróbujmy zaparkować teraz. Aby pominąć załadunek. Nie, właśnie ja nie chcę pominąć tym razem. Ja chcę sam zaparkować. Spróbować bynajmniej. Czekaj, czekaj. Yy, w tą. Chyba muszę poprawić. Chyba na pewno. Dobra. Czekaj. O, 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 dobre, dobre. Ja obecnie gram na padzie, ale oczywiście mam kierownicę. I chyba podłączę ją następnym razem. O, mam, dobra. Wyłącz silnik. I załadunek. I spróbuję pojeździć na kierownicy, to już w ogóle będzie fajna rozkmina.
Jedź bezpiecznie.
Jedź bezpiecznie. No dobra, no to w drogę. Mamy e, godzinę jedenastą czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery stopnie, czyli spoko. E, Aha.
Skręć w lewo.
Skręcam w lewo. Rozejrzę wam się jeszcze raz po kabinie pokazać.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Wygląda.
Zjedź z ronda.
Nie wiem, czy nie siedzę za daleko tak w tej kabinie, widzicie? Ale w sumie chyba nie, chyba dobrze jest.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Zjeżdżam pierwszym zjazdem.
Zjedź z ronda.
Oj, chyba przehaczyłem coś. Czy nic nie jeździ, tylko ja? No fajna rozkmina wam powiem, fajna. Koteła i tak nic nie obchodzi. O, jadą. A nie, to nie jest autostrada chyba. No raczej na pewno. Ale V osiem daje dwadzieścia ton arbuzów.
Jedź prosto.
Jadę prosto, żółte zdążę. A, poszło. I oczywiście się... No właśnie, koleżko. O, o. I co tu mamy teraz? Skrzyżowanie jakieś. No jedziesz, panie, co pan? No, tu w lewo skręcasz, ja też i wszyscy tu. No dobra.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
O, stój! I tak to wygląda. O, akurat jak mamy czerwone, to może rozejrzymy się po kabince jeszcze raz. Widzicie, C B, C B. Lustereczka. Drobne. Pałka dla nieznajomych. No. Fajne, fajne. O dobra, jedziemy. Mam dziewięćdziesiąt tysięcy. Nie, dziewięć tysięcy nabite. Najechane już. E, to i tak mało. Tych pierwszych, które zaczynałem grać w E T S a, to tam mam już... Tylko co prawda koleś kontynuuje, już tam jeździ, ale tą pierwszą. Ale tą ostatnią, którą jeździłem, to ma osiemdziesiąt tysięcy ponad chyba bite już. I tak jak na traka to mało. Ale... Ozimek, siedemnaście kilometrów. Nie, nie byłem nigdy w Ozimku.
No, rozpędzać się trochę dłużej się rozpędza, ale dalej jedzie. Koleżko, jedziemy. Zakręt. Województwo śląskie, wita. Nie wiem, ile kilometrów zostało, ale zaraz zobaczymy. Czy to U F O leciało? Widzieliście to? A nie, to nie U F O. To... Albo nie wiem, albo ja mam taki efekt, a nie wiem, czy to będzie widać. Wyglądało, jakby U F O leciało. siedemdziesiąt na godzinę ograniczenie. No przecież mam sto trzydzieści.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Jestem przygotowany. O Jezus.
Skręć w lewo.
Albo nie, stój. Skasujesz. O nie! Kurde. Sorry. Ja i po arbuza. Chciałem, to wiesz. Sytuacja taka była, nie inna. I się nie przejął, jedzie dalej. Dobra, rozejrzyjmy się. Ale to i tak światła były, więc lecimy. Nie wiem, czy uszkodziłem w ogóle. Zobaczymy na miejscu, się okaże. Mhm. Oj. Mam światła w ogóle włączone? Hmm. Czekaj. Miałem chyba. Ale nie wiem, trzeba. Trzeba teraz, czy nie? Zrobię jakieś dziury. I łódzkie. Tak, właśnie tak właśnie to wygląda, jak jakbym miał tego doradcy włączonego. To byłbym na samym środku ekranu. Ale tak jak mówiłem, no można to przesunąć tam. Kiedyś to nawet robiłem, bodajże. Ale nie potrzebuję tego teraz zrobić. Mamy ile? dwadzieścia pięć stopni. Uuu, robi się ciepło. trzynasta trzydzieści. A czy w E T S jest pokazane, który to miesiąc? Nie chyba.
No i nasza Polska. No w sumie by się zgadzało, to chyba jakieś lato, skoro dwadzieścia pięć stopni, to arbuzy trzeba dowieść do Biedry.
Trzymaj się prawej strony.
Mimo to tamto. Trzymaj się prawej strony. Aha, czyli tej. O kurde, co tu teraz? Co, panie władzo, co pan? Czemu zamknięte? Mhm, zaraz się dowiem. Już raz jechałem objazdami i skończyło się to. Coś tam się chyba spaliło. Naczepa. Nie, rurki się wysypały.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Miałem kiedyś podobną sytuację. Tylko że e, ziemniaki się ze skrzynki powysypywały.
Zjedź w prawo.
I pół autostrady zamknęli. Gdzie oczywiście wysypały się na pobocze.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Nie na drogę. Ale trzeba było zamknąć.
Skręć w prawo.
I miasto Piotrków Trybunalski. Nie wiem, był? Chyba. Nawet nie spojrzałem, co się dzieje.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Dobrze. Paliwo mamy? Mamy. Siema.
Skręć w lewo.
Skręcam w lewo. I prawie znak skosiłem.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Okej. No, takie ronda mogę jeździć.
Zjedź z ronda.
A tu co tu się stanęło? Serio? Randomy się poobijali? Oni tak mogą?
Jedź prosto.
Nawet nie wiedziałem. Czerwony był chyba, tak? Okej. O, pan władza już jechał na interwencję. Musimy zobaczyć, ile zostało nam do celu. Czekajcie, spróbuję to zrobić po omacku. Trochę. Mniej więcej pamiętam guzik. Czekaj, to jest to, to, to. O, mam, ha! Ale chyba nie ten guzik jednak. Nie, czekaj. O, ja jeszcze to włączyłem, ty. Gdzie to mieszkało? Mam. No i dobra, czekaj, muszę to wyłączyć. Hmm.
Dobra, to znika. No. Tu mam i zostało nam siedemdziesiąt kilometrów. No i spoko. Yy. No, dobra, to lecimy dalej. O, wycieczka. A takim samym autokarem jeździłem. <clears throat> O. Pi? O ile paliwo? Nie zdążyłem zobaczyć. O, zdążę? A nic nie jedzie chyba. Mazowieckie. Witam, witam. A to pan władza? Aha, wczoraj go na zakręcie. Jego nie obchodzi. O, o, nie, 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 nie. No, teraz jak już zredukowałeś, to będę trzy dni wyprzedzał. Dobra, nieważne, jedź już.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
No i tak muszę skręcić.
Skręć w lewo.
Staram się. Nic nie jedzie? Nie. Radom.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
A myślałem, że kraksa tam będzie jakaś. Ale nie. No już widzę swój cel na mapie.
Skręć w prawo.
Jedzie coś? Jechało, ale... Aha, dobra, to zmieszczę się.
Skręć w lewo.
Skręć w lewo. Media Expert.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
O, szeroko poszło.
Radom, Radom. Ja byłem w Radomiu? Chyba byłem. Albo i nie. Zaraz się okaże.
Jedź prosto.
E, dealera ciężarówki marki Benz, Mercedes-Benz.
Skręć w prawo.
A to tutaj? Skręcam w prawo.
Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich.
No, dobrze mówisz. E, ukończyć dostawę naciśnij. Nie, no my parkujemy sami. Takich. Na V R-ze można parkować. Albo zaparkować. Dobra, nie chcę zaparkować automatycznie. Czekaj. To, dobra, dobra. Na lewe. Czekaj, czekaj. O, drugie. Będzie. No i jest. Proszę bardzo. I cyk. I rozładunek. Aha, wy tego nie będziecie widzieli. Poczekaj, muszę przyłączyć. Doskonale. Więc cóż ja mogę powiedzieć. Ehm, tego odcinka to będzie chyba na tyle. Ehm, pierwsza trasa na V R. Uważam, że była fajna. Ehm, bardzo mi się spodobało. Ehm, na pewno nagram coś jeszcze z Euro Trucka i z V R-a oraz nagram na pewno coś z innych gier, też na okularach. Więc dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, zostaw lajka i tak dalej, i tak dalej. Dzięki wielkie. Na razie, cześć.